Zaczynamy kolejny, czwarty już sezon Porsche eSport Sprint Challenge Poland. Najlepsi polscy kierowcy zmierzą się w sześciu rundach.
Tu nie ma miękkiej gry, jeżeli chcemy pojechać sobie swoim tempem, to musimy najpierw wyprzedzić. Za chwilę Przemek Lemanek samotnie dojedzie do mety z przewagą prawie czterech sekund nad tą grupą pościgową.
Co tu się dzieje z przodu w wyścigu numer dwa?
Ale to jest e, ściganie w najlepszym wydaniu. Właśnie na coś takiego liczyliśmy.
Kto dojedzie do Esek Senny na pierwszej pozycji, ale ważniejsze jest, kto na tej pierwszej pozycji z Esek wyjedzie. No to pięknie to zrobił Jerzy Glac. Wygrywa wyścig numer jeden na Interlagos. Po jakiej pogoni?
To jest właśnie Przemek Lemanek, postawiony bokiem na torze.
To właśnie Lemanek.
A i potem tam jeszcze bardzo mocne uderzenie. Numer sześćdziesiąt siedem to prowadzący w tym wyścigu Jerzy Glac. Pachnie tutaj <laughs> jakimś wydarzeniem za chwilę.
Marcin Rybaczuk, Jakub Kwiatkowski i rzuciło tam samochodem Rybaczuka.
I kolizja! Rybaczuk poza torem.
Świątynia Prędkości była świadkiem naprawdę wielu niesamowitych wydarzeń w historii motorsportu i mamy nadzieję, że w tę historię wpisze się także wielki finał Porsche eSports Sprint Challenge Poland dwa tysiące dwadzieścia trzy. Przed nami szósta decydująca runda.
Glac postawiony!
Wiony Bogiem Jerzy Glac, nieprawdopodobne, traci mnóstwo pozycji. Pada na prostą, wężykuje i wielkie brawa dla niego, bo zostaje mistrzem tej edycji Porsche eSports Sprint Challenge Poland dwa tysiące dwadzieścia trzy. Najlepszy w pierwszym, w drugim wyścigu i w kwalifikacjach. Wielkie, wielkie brawa.